Siemka ludziska, jestem Predzio. To jest kolejny odcinek Let's Play Arcania Gothic 4. Od razu mówię, że zmieniam trochę <clears throat> styl nagrywania. Nie będę teraz robił odcinka takiego, będę je nazywał, tylko teraz kręcę bez żadnej przerwy przez 40, około 45 minut. Nakręcę 3 odcinki w sumie. Nie będę się żegnał po każdym odcinku. Po prostu cześć teraz, pa już 3 odcinki później. Nie wiem, czy będę nazywał te wszystkie odcinki. Może. <clears throat> Nie wiem, jak mi się będzie chciało, to je nazwę. No już, no to idziemy teraz do tej <clears throat> Gilany.
Kolejny nowicjusz. W jakiej sprawie przybywasz?
Potrzebuję informacji o dwóch magach, którzy w archiwum zamku Srebrowód chcieli się czegoś dowiedzieć o pradawnej świątyni.
Takimi sprawami zajmuje się wielki mistrz Merdarion.
W takim razie chciałbym pomówić z wielkim mistrzem.
Wielki mistrz wody jest zajęty. Bez mojej zgody nikt nie może mu przeszkadzać.
No to chciałbym otrzymać twoją zgodę na rozmowę z wielkim mistrzem.
Ha! Nie ty jedyny. Na początek pokaż, że jesteś przydatny. Wybierz się do piwnicy. Tutaj, tuż przy wejściu. Tam, gdzie korzenie wychodzą z ziemi. Niech Vultus obieca, że przestanie rzucać czary bitewne wewnątrz drzewa. Wtedy zobaczymy. Powiedz mu, że jeśli usłyszę jeszcze jeden wybuch, wyląduję w bagnie.
I wtedy pozwolisz mi zobaczyć się z Merdarionem?
Możliwe.
Czy Vultus sprawia kłopoty?
Jego eksperymenty stanowią zagrożenie. To niesłychane, że Rada toleruje go w świętym drzewie.
Skoro Vultus jest tak niebezpieczny, to dlaczego ciągle tu przebywa?
Podobno jest geniuszem.
<laughs>
Według mnie raczej szaleńcem.
Szaleńcem? To znaczy?
Zajmuje się nową magią. <laughs> Gdyby taka istniała, bogowie pewnie zesłaliby ją naszym przodkom.
Sądzisz więc, że Vultus obraża bogów?
Super, nie?
To, co robi Vultus, jest z natury złe. Jeśli Rada go nie powstrzyma, ja to zrobię.
Okej.
Rada? Ona tu rządzi?
Można tak powiedzieć. Trzech wielkich mistrzów bractwa uosabia ogień, wodę i ciemność.
Powiedz mi coś więcej o wielkim mistrzu ognia.
Milten.
Wielki mistrz Milten to wyjątkowo uzdolniony mag ognia.
Znamy go.
Niektórzy twierdzą, że najpotężniejszy na świecie. Jest całkowicie oddany wiedzy. To on wpadł na pomysł, żeby święte drzewo stało otworem przed wszystkimi magami, bez względu na drogę, jaką podążają. Wielu mu nie ufa, gdyż niegdyś przyjaźnił się z królem Myrtany, ale wielki mistrz nie da się sprowadzić na złą drogę.
No. No nie da się. <clears throat>
Co wiesz o wielkim mistrzu wody?
Wielki mistrz Merdarion niewiele mówi o swej przeszłości. Krążą pogłoski, że dawno temu wraz z wielkim mistrzem Ningalem uciekł z Mora Sul. Jakby istniało coś, czego może się obawiać dwóch potężnych magów. Wielki mistrz Merdarion jest żywo zainteresowany starymi ruinami w Arcanii i przewodzi licznym wyprawom badawczym.
A mistrz ciemności Xardas?
Kto jest wielkim mistrzem ciemności?
Wielki mistrz Ningal to małomówny człowiek. Wiem jedynie, że w jego obecności należy zachować ostrożność.
A co zabija tych, którzy mu się nie podobają?
I tak już ci za wiele powiedziałam.
Aha. No idziemy do Waltusa. <clears throat> Który ma fajne zejścia. Pewno czeka nas jakieś długie zadania.
O, no
Niczego nie dotykaj.
Spokojna głowa. Nie jestem na tyle głupi, żeby bawić się przyrządami maga.
Bardzo rozsądnie. Niech no zgadnę. Przysłała cię ta wiedźma.
Przysłała mnie tu Gilana. Mam ci przekazać, że po kolejnym wybuchu wylądujesz w bagnie.
Bez obaw, zakończyłem eksperyment.
Co? Moja misja dobiegła końca? Żadnych przysług? Żadnej walki?
Ha.
Świetnie! Zatem kolej na wizytę u wielkiego mistrza Merdariona.
Merdariona? Gilana na to nie zezwoli. Będzie po prostu naciągać cię na kolejne przysługi. To tyle.
Czemu mnie to nie dziwi?
Mogę ci pomóc zostać członkiem Tuszu. Dostęp do wyposażenia i takie tam. Ale chcę czegoś w zamian. Zapłaty. Ciekawi cię to?
Aha.
Czego potrzebujesz?
Słomkowego kapelusza. Ubiegli mnie orkowie. Potrzebuję go. Bezwarunkowo.
Kapelusz. Cały mój czas chcesz zmarnować?
Mamy go.
A czego oczekiwałeś? Księżniczki? Jeśli nie chcesz złota, znajdę innego naiwniaka.
Ty to wiesz, jak namówić człowieka do pomocy.
Pozdro.
Potrzebujesz mnie.
Dobra.
Znajdę. Gdzie mam szukać?
W niewielkich ruinach. Mieszka tam paru wygnanych orków. Idź na południe do mostu, a nas...
Sorry, nie mogę tego słuchać.
Nie jest mój!
O.
<laughs> Ale złoto należy do ciebie, proszę.
To nie jest jego kapelusz. Fajnie.
Chwila. Przyniosłem ten przeklęty kapelusz. Zabierz mnie do Merdariona.
Nic z tego.
Co?
Jeszcze nie, za dużo tu wody. Magiczny krąg jest zalany, ale...
Ale...
W pobliżu ruin znajduje się chram żywiołów. Dowiedziałem się, że co kilka lat można go użyć, żeby zmienić pogodę.
Rozumiem. I co?
Słońce. Woda wyparuje. Koniec z kapaniem, suche podłogi. No i tobie dobrze by to zrobiło. Zobaczyłbyś się z Merdarionem.
O tak, koniec bagna.
Gilana uwzięła się na ciebie?
Ta jędza nie pojmuje magii, natomiast ja tak.
Czyli ona jest wiedźmą, tak? Zdziwiła mnie obecność kobiety wśród magów.
Ona jest magiem, ale nie badaczką. Nic nowego nie wie, nic nowego nie robi. Nie ma tu czego szukać.
Gilana jest czarodziejką?
Ale.
Nie rozwścieczyło to bogów?
Nie jesteś stąd, prawda? W Setarif od setek lat istnieją czarodziejki. Może Gilana to dla nas kara boska. <laughs>
Mika jest urocza.
A ty jesteś badaczem?
Jestem. Magia się zmienia. Stworzę coś nowego i pokażę tym starym piernikom na górze.
Nowa magia?
W ciągu ostatnich kilku lat magia uległa przemianie i nie mogło się to stać bez powodu. Zamierzam wywrócić do góry nogami wszystko, w co wierzą ci głupcy.
I dobrze.
Dlaczego tkwisz w tej zatęchłej dziurze?
Tutaj mogę pracować bez przeszkód. Ci na górze przez cały dzień popierdują w stołki. Ja jestem jedynym prawdziwym badaczem.
Czyli wyrzucili cię tutaj.
Nie, sam o to poprosiłem Merdariona. Ci ograniczeni głupcy działają mi na nerwy.
Szczere.
Czym jest to coś w pobliżu wody?
To pompa. Dzięki niej jaskinie są suche. A przynajmniej suchsze niż bagno. Przeklęty szlam kapie z sufitu.
Coś mi nie pasuje w tej historii o chramie żywiołów.
<laughs> Słuszna uwaga.
A więc, któremu bogowi jest poświęcony?
Żadnemu. Jest pradawny. Odkryliśmy go kilka lat temu.
Kwachotronowi.
Wygląda jak dziewczyna z przepołowioną czaszką.
Z rozdartą czaszką?
Tak, albo z dwiema głowami. Ciężko powiedzieć. Korozja zrobiła swoje. Badaliśmy go, ale Gilana spartaczyła sprawę i przywołała tę nieszczęsną mgłę, która nie zniknęła. Po dziś dzień.
Ciągle jeszcze można zmienić pogodę?
Po co mnie tam wysyłasz?
Chodzi o manę w posągu. Przez burzę Gilany wyczerpała się. Następnego dnia, korzystając z odpowiednich przyrządów, chcieliśmy ją przywrócić, zmienić pogodę, ale posąg zniknął.
Zniknął? Co jeszcze przede mną ukrywasz?
Ningal i jego przydupasy weszli do ruin za posągiem i bardzo szybko wrócili. Zakazał nam do nich wstępu. Skarby, złowieszczy byt czający się wewnątrz. Typowe.
I ja mam tam pójść? Nie mówię już o niebezpieczeństwie, ale co z zakazem?
Nie jesteś jednym z nas. Ningal i inni nie mogą ci rozkazywać. Użyj posągu, przywołaj słońce, a dostaniesz, czego chcesz.
Byliśmy już w tych ruinach.
Mówiłeś przecież, że posąg nie ma już mocy.
To było dawno. Do tej pory powinna się odnowić. A jeśli nie, daj mi znać.
Czekajcie, już <clears throat> wracam. Okej, możemy grać. Przecież my tam byliśmy. Dobra, jedziemy do Gilany najpierw. Tak, kupię limity. Nie lubię tych limitów. Nie one to bym nagrał pół godziny po dwa razy i miałbym odcinek na dzień.
I co? Co ci powiedział ten łachudra?
Vultus nie będzie ci już przeszkadzał.
Od jakiegoś czasu rzeczywiście jest podejrzanie cicho.
Czy to znaczy, że pozwolisz mi zobaczyć się z Merdarionem?
Nie.
Nie. Jedynie członkowie Bractwa Tuchu <clears throat> mogą rozmawiać z Wielkim Mistrzem.
Wykiwałaś mnie!
Nie. Mam prawo przyjąć cię do naszego grona, jeśli udowodnisz, że na to zasługujesz.
Spadaj. Idziemy do tych ruin. Nie lubię limitów na YouTubie. Nie, bo za późno zacząłem nagrywać i teraz muszę mieć limity. Okej, mamy wejść tam.
O!
O, Stuarczyk.
Zaira! Zaira. Zaira.
Ty? Tutaj?
Tak? Łazisz za mną?
Muszę coś załatwić dla magów.
Ja też. Chodź, pomóż mi z posągiem.
Co z nim jest nie tak?
Brakuje kilku fragmentów. Pewnie ci nieporadni orkowie zostawili je w pobliżu.
Fragmenty mogą się też znajdować w ruinach.
W tym przeklętym miejscu żaden ork nie odważy się tam wejść.
Szukaj na zewnątrz, ja sprawdzę ruiny.
Uparciuch.
Jak wrócę z brakującymi częściami, ty poskładasz posąg.
I wzajemnie umowa stoi.
Okej.
Jesteś pewna, że części tego posągu są gdzieś tam?
Tak.
Jak uważasz, ale ja rozejrzę się w ruinach. Jesteś pewna?
Wow, przecież to było przed chwilą.
Tak.
Jak uważasz? Co chcesz zrobić z posągiem?
Moja słodka tajemnica.
Naprawdę? Czyli nie potrzebujesz mojej pomocy?
No dobra, mam zmienić pogodę dla jednego szalonego maga. Podobno był tu posąg, dzięki któremu można to zrobić.
Który mag cię tu przysłał?
To twoja sprawa. A ty czego tu szukasz?
Tego samego.
Wygląda na to, że części posągu.
Okej. No. Tam są. Dobra, idziemy, idziemy. Ała, nie, dobrze, musimy tu iść. <clears throat> Tak.